Cześć, dzień dobry, siemacie ludziska, witam was w kolejnym programie Chcę Ci Coś Opowiedzieć. To będzie zupełnie inna atmosfera podczas tej rozmowy niż w naszym poprzednim odcinku. Dotykamy takiej części bolesnej, dotykamy takiej części życia, z którą człowiek się nie zgadza. Zastanawia się, jak to jest możliwe, dlaczego trafiło na niego, co spowodowało, że życie potoczyło się takimi torami, że ten przysłowiowy pociąg nie może jechać na wprost, tak jak jechał do tej pory. Nad tym się będziemy zastanawiali w rozmowie z moimi gośćmi. Mariola i Marcin Zalewscy z Czerwińska nad Wisłą. Witam was, kochani.
Witamy.
Witamy.
Głównym bohaterem będzie Marcin, który ciężko choruje, drodzy państwo. Wznowa białaczki. Mamy to szczęście, że możemy z nim porozmawiać, bo lada moment trafi na oddział zamknięty. Tam nie będzie, nie będą mogli go odwiedzić nawet bliscy, z uwagi na to, by no, żadne bakterie nie dostały się do jego organizmu, bo wiemy, czym by to groziło. Tragedia bardzo, historia bardzo smutna, nietragiczna. Walczymy o życie Marcina. Do tego dojdziemy, bo trwa zbiórka, o której wam za chwileczkę powiemy, ale zaczniemy naszą rozmowę od samej choroby. Marcin, po skrócie, przypomnijmy tą historię, od czego się zaczęło, co spowodowało, że usłyszałeś wyrok związany z chorobą, w tym wypadku z białaczką.
Zaczęło się od dłuższego przeziębienia i po pierwszej morfologii pojawiło się, że mam białaczkę, czy komórki rakowe.
Komórki. Komórki.
Morfologia zaczęła spadać po prostu i lekarze stwierdzili, że jest ostra białaczka szpikowa, choć szukali różnych przyczyn, ale się tak wydarzyło, że jest ostra białaczka szpikowa.
Drodzy Państwo, na pewno naszej rozmowie będzie towarzyszyło dużo emocji, może też łez. Miejcie wyrozumiałość na to, o to Was bardzo serdecznie prosimy, ale trudno rozmawiać o tym temacie bez emocji, a my nie reżyserujemy tutaj zupełnie nic. Lecimy longiem, pokazujemy Wam tą historię tak z trzewi, tak prawdziwie z serca. Jak bardzo Wasze życie, Mariola, zmieniło się, albo inaczej, kiedy zauważyłeś, że faktycznie z Marcinem dzieje się coś niepokojącego, co było też takimi symptomami, które, które Tobie dały no, pytania w głowie się pojawiające, że coś jest nie tak?
Była taka sytuacja, gdzie mąż przez dłuższy czas miał kaszel, bo od tego się zaczęło i to taki dosyć, dosyć gruby kaszel, jakby krztusiec można powiedzieć. I tu gdzieś mi się zapaliła czerwona lampka, co się z nim dzieje. Wysłałam go do lekarza, tak. Tam pierwsze proszki, pierwsze antybiotyki, które nie przynosiły skuteczności. I powiedziałam: Marcin, idź zrób badania z krwi. Bo bez tego niestety, ale nie, nie ułoży się. Dostaliśmy wynik wieczorem, tak, zobaczyliśmy sobie w internecie, a tam informacja: duże komórki rakowe, blasty. I od tego się zaczęła nasza przygoda, walka o wszystko, bo tak naprawdę mąż był jedynym żywicielem naszej rodziny. Ja nie pracowałam ze względu na małe dzieci i szukam przez dłuższy czas tej pracy. Niestety w naszym powiecie płońskim nie mogę jej nigdzie znaleźć.
Mąż trafił na, do szpitala najpierw w Ciechanowie, później szukali oddziałów w całej Polsce, bo nie było wolnych żadnych miejsc. Udało się trafić do Warszawy i tak naprawdę do świetnych fachowców. Tam mu pomogli, ale nie na długi okres. Wiadomo, widzieliśmy się raz na jakiś czas ze względu, że oddział jest zamknięty. Widzieliśmy się dosłownie kilka razy w roku, bo walka trwa już ponad rok czasu. Odzyskaliśmy jego, jego życie, tak. Tutaj myśleliśmy, że się wszystko nam wszystko ułoży. No niestety, ostatnie wyniki pokazały to, no, że mąż dostał wznowy i to dosyć silnej wznowy. Tak naprawdę w poniedziałek może już go z nami tutaj nie być, będzie przebywał w Warszawie w, w klinice i walczył o kolejne życie.
Powiedzmy słów kilka o tym, bo ta historia jest taka dwuczęściowa w pewnym stopniu, bo tak jak wspominaliście, był przeszczep, który już był nadzieją na to, że to co najgorsze za wami, że to co chcieliście wymazać z pamięci miało już zostać wymazane. Jest ten nawrót. Ale powiedzmy właśnie, jak wyglądał ten okres od przeszczepu do tej drugiej informacji złej, która, którą ci, Marcin, lekarze przedstawili.
Ten okres od tej informacji, tak, to wyglądał tak naprawdę dobrze, bo wszystkie rokowania szły w górę, morfologia ładnie się układała. I tak naprawdę i chęci do wszystkiego były, i do życia, i do wszystkiego po kolei, tak, i siły były. Układało się tak naprawdę wszystko dobrze, zanim tą informację znowu otrzymałem, że mamy nawrót choroby.
Natomiast po dwóch miesiącach od przeszczepu zaczęły mu puchnąć nogi. Gdzieś tam były pierwsze pobolewania też w, w kręgosłupie. Już coś tak było, już mąż myślał, że może faktycznie coś mi się nie udało. Natomiast no, okazywało się, że jest coraz lepiej, jednak właśnie wyniki z morfologii po kilku miesiącach okazały się, że jest nawrót choroby.
Ta historia, drodzy Państwo, jest o tyle trudna, to o czym już wspomniała Mariola, że Marcin jest jedynym żywicielem rodziny. Mariola, szukająca pracy, odbija się od drzwi do drzwi. Tej pracy znaleźć na razie przynajmniej nie może, co powoduje, że jest no po prostu ciężko. Ale jak wygląda wasza codzienność? Teraz, kiedy też Marcin jest w domu, jak bardzo ta choroba przypomina w takim powszednim dniu o sobie?
Powiem szczerze, że była radość, tak, że dzieci odzyskały tatę, ja odzyskałam męża. Może się faktycznie uda coś znaleźć, lepszą pracę, czy tutaj właśnie powrót małżonka. Było wszystko naprawdę dobrze do momentu, kiedy otrzymał tą wiadomość ze szpitala i teraz jest źle. Powiem szczerze, naprawdę jest źle. Gdyby było dobrze, ja bym nie prosiła o pomoc ludzi, o ludzi też dobrej woli, jakby nie było, i wsparcia przede wszystkim, bo nie chodzi tylko o wsparcie materialne, ale też i te duchowe. Gdzieś też i o tą modlitwę, tak, i o pomoc ludzi, aby może przynajmniej pomodlili się o uzdrowienie mojego męża, po to, żeby dobry Bóg mógł zdjąć z niego ten okropny krzyż i brzemię, które niesie.
Tak, drodzy Państwo, nagrywamy ten film w domu u Marcina i, i Marioli. Za ścianą są dwa smyki, cztero- i ośmioletnie. Może właśnie je teraz słychać, może one też teraz o sobie dają znać. Powiedz, ten punkt z punktu widzenia rodzicielskiego, dziecięcego, jak bardzo się zmienił przez chorobę, z czego musiałeś niejako zrezygnować, nawet będąc w domu, co coś, co było normalnością i czymś absolutnie powszednim, codziennym jeszcze nie tak dawno, to dzisiaj z punktu widzenia też dzieci musiałeś na jakiś czas odłożyć.
Tak, to z dziećmi musiałem też trochę unikać kontaktu, bo chodziło o różne choroby, bo dzieci, jak wiadomo, że ze szkoły przynoszą przeziębienia różne, a w moim przypadku trzeba uważać po prostu po chemii i po, po przeszczepie na różne przeziębienia, żeby nie złapać żadnego wirusa i, i bakterii, tak.
I bakterii.
Mia, mieliśmy nawet ospę w domu, udało się, że nie złapałem. No i walczymy dalej i, i tak trzeba do tego podchodzić.
Po prostu białaczka zabrała ojca na cały rok. Na rok cały z życia moich dzieci. Jak wrócił do domu po przeszczepie, młodszy syn nie chciał z nim mieć kontaktu. Bał się po prostu, uciekał od niego, chował się, nie chciał. Dopiero teraz przemógł się po miesiącu, jak go odzyskał, a teraz taka wiadomość, taty znowu nie będzie w domu.
A trudniejsza była ta informacja pierwsza o chorobie, czy ta o nawrocie, która was bardziej ubodła, która no, spowodowała, że może też na moment się odechciało tego wszystkiego?
Dla mnie osobiście to była bardziej teraz o nawrocie, bo pierwszą to mu, mówię, trzeba da, dać radę, bo dużo ludzi przychodzi, tak, takie przypadki przechodzą i wa- trzeba walczyć, tak? I druga informacja była gorsza, ale też już się nastawiam na to, że trzeba walczyć do końca i się nie poddawać.
Dla mnie natomiast pierwsza, bo dla mnie się cały świat zawalił. Całe życie wywróciło się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Nie wiedziałam, czy poradzę sobie z wychowaniem dzieci. Z samym wstaniem z łóżka, po prostu między gdzieś łzami i płaczem, żeby ich zawieźć do szkoły nawet. Przynajmniej tyle. Czy pójdę do sklepu normalnie i wrócę norma- normalnie do domu, czy po prostu gdzieś nie dostanę jakiejś zapaści, czy nie zemdleję już z, z nerwicy. Tak, bo to są takie nerwy silne. To, co człowiek przychodzi, kiedy bliska osoba choruje, to nie, nie zna tej sytuacji osoba ta, która tego po prostu nie przeżyje w domu.
A powiedzcie proszę, co teraz w najbliższych dniach? Bo drodzy Państwo, zwróćmy jeszcze raz uwagę, jak wiele rzeczy złych, takich negatywnych nałożyło się na siebie. I małe dzieci, i brak tej pracy, i ta choroba, i ten nawrót choroby. No to tyloma problemami zwróćmy uwagę, żebyśmy mogli obłożyć pewnie kilka rodzin, a e, i tak by wszyscy gdzieś narzekali. Tutaj ta rodzina z tym całym bagażem który niesie na swoich barkach, musi sobie radzić sama. Jak duży dramat rozgrywa się na tych kilku metrach kwadratowych, to proszę uświadommy sobie to w tym momencie. To też staramy się wam tak namacalnie pokazać, bo my tutaj oczywiście staramy się o tym rozmawiać poważnie, ale myślę, że każdy z nas się trzęsie, widząc, jak trudna jest to sytuacja. Jaki jest plan na te najbliższe tygodnie, miesiące?
Mój plan to jest taki, że walczę do końca, a żona zbieram pieniążki na...
I zbieram pieniądze na Fundacji Wsie Pomagam przede wszystkim i licytacjach, które są i odbywają się na Facebooku pod tytułem Licytacja Marcin Zalewski.
Tak.
Ludzie dobrej woli istnieją, są naprawdę, przekazują swoje usługi, czy też nawet mogę powiedzieć upieczenie tortu, gdzie faktycznie ludzie są, licytują i chcą pomóc przynajmniej w taki sposób, jaki tylko mogą.
Na to poniekąd liczymy, bo każda moneta ma dwie strony. Ta jedna może być ciemniejsza, ale zawsze jest ta druga strona. I tutaj wierzymy, i tutaj znów łączymy siły, i tutaj znów e, kierujemy prośbę do Państwa, tak jak wielokrotnie ją kierowaliśmy, bo wielu z nas znajduje się w takim momencie trudnym, albo bardzo trudnym, albo cholernie trudnym. E, nie będziemy już tego dalej e, stopniować. Mm. Rozpoczęła się zbiórka, tak jak powiedziała Mariola, na portalu Się Pomaga. Wkleimy link do tego materiału, więc każdy, kto będzie chciał pomóc, e, wesprzeć e, właśnie mm, tą parę, będzie miał na to możliwość. E, powiedzcie, czy zbieramy jakąś konkretną kwotę, jak to wygląda z punktu widzenia finansowego i e, no właśnie, na co trafią pieniążki, bo wiemy też, że Marcin prawdopodobnie będzie musiał się udać za granicę, by kontynuować leczenie.
Dokładnie. Sytuacja wygląda tak, że prawdopodobnie będzie miał teraz przeprowadzony drugi przeszczep. W przypadku, kiedy on się nie uda, nie ma tutaj już pomocy w Polsce. Wtedy będzie musiał poddać się leczeniu za granicy. Fundacja już nas informowała o kosztach. Takie koszta wynoszą od dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych nawet do miliona. Na tyle jest wycenione ludzkie życie.
No, cena jest duża tak naprawdę i ciężko wziąć samemu te pieniążki, dlatego prosimy o tą pomoc i choć,
A my... Tak. A my chcemy mieć zabezpieczenie, żeby mąż mógł trafić na po prostu te leczenie.
choć nam po prostu głupio, znaczy głupio prosić, ale nie mamy wyjścia. Sytuacja zmusza, tak? Życiowa.
O tym pamiętajmy, nigdy, kochani, nie rezygnujmy z pomocy. Kiedy jesteśmy w potrzebie, to, to koniecznie z niej korzystajmy. To tak w miarę naprowadzenia krótkiego po słowach Marcina. O ile dzisiaj słabszym czujesz się człowiekiem aktualnie na ten dzień szóstego marca, kiedy, kiedy rozmawiamy, w porównaniu z tym, co było kiedyś?
O, z, z połowy człowieka na pewno brakuje, jak nie więcej, tak? Głupie wejście po schodach na pierwsze piętro, dałem taki przykład i serce mało nie wyskoczysz, na pewno ponad stówę przekracza, tak?
Czyli ten wysiłek jest duży po prostu przy tej chorobie, tak.
Poprzednie leczenie i chemia wyniszczyło tak organizm mojego męża, miał przepalony cały przełyk, nie był w stanie w ogóle nic jeść, nawet mówić, nie mógł rozmawiać z lekarzami, bo nie miał głosu. Schudł prawie czterdzieści kilo.
A powiedz, jak ty się odnajdujesz w tej sytuacji, jak sobie radzisz z tą sytuacją przede wszystkim, bo domyślam się, że gdzieś morze łez w tym domu już zostało wylane, ale em, na ile potrafisz się budować, by być, no teraz też niejako taką głową rodziny, bo, bo też ta rola, wskutek tego choćby, że Marcina nie ma na co dzień, to automatycznie na ciebie właśnie, Mariola, spadła.
Dokładnie, dla mnie jedyną osobą, która mnie buduje, przepraszam, osobami, są moje dzieci. Tylko i wyłącznie dla nich. Mam zły, gorszy dzień, jestem zalana tymi łzami, nie chce mi się już nic dosłownie zrobić, bo wiem, że jest gorsza sytuacja, bo mąż jest w takim dołku, w szpitalu na przykład, bo nie teraz w tej sytuacji, tylko w szpitalu. Patrzę się na moje dzieci, wiem, że muszę wstać i muszę dla nich wszystko zrobić i muszę również znaleźć pracę, iść na zakupy, zawieźć ich do szkoły, pomóc w odrobieniu lekcji i we wszystkim innym, bo nie ma tu takiej osoby, która im by zastąpiła matkę i ojca. Przede wszystkim ojca. Ja go nie zastąpię. Nie zastąpię, więc muszę też te dzieci wychować.
Przypomnijcie proszę, ile lat jesteście po ślubie?
trzynaście.
Naście, tak.
trzynaście lat razem, drodzy Państwo. To niech też ta trzynastka, bo mówi się, że to liczba zarazem i szczęśliwa, dla jednych pechowa, dla innych szczęśliwa. Ja z tego miejsca, z tego dnia wierzę, że tą trzynastką, którą kończymy już tą rozmowę, to natchniemy tych wszystkich ludzi do tego, żeby po obejrzeniu tego filmu mm, przemyśleli sobie spokojnie to, co wysłuchali, zebrali się w swojej głębi i podjęli najlepszą możliwą decyzję, jaką można podjąć z punktu widzenia ludzkiego. Zawsze warto być człowiekiem, zawsze warto wierzyć w te wartości, a tak jak wspomnieliśmy, w tym przypadku tych wartości w tym domu potrzeba, bo mm, przyznam się szczerze, sporo tych filmów nakręciliśmy z e, rodzinami potrzebującymi, z osobami chorymi, ale e, tak dużej skali zebranej w jednym miejscu tych nieszczęść to ja już dawno nie widziałem. Zachęcam Was do zbiórki na rzecz Marcina. Marcin, to jeszcze musisz nam jedno obiecać. Te, że te rękawice, które podjąłeś jakiś czas temu, że ich nie opuścisz.
Nie ma takiej mowy. Rękawice są założone na rączkach i walczymy do końca. Nie poddajemy się.
Drodzy Państwo, macie żywą deklarację człowieka, który już w najbliższych dniach trafia na kolejną potężną dawkę chemii. Więcej już chyba nie musimy mówić. To, co wspomniałem, wierzmy w te wartości, bo te wartości budują i tych mocnych, ale też tych słabych.